Korona RolePlay survival just beginning. Gotta navigate the madness and the sin. Stressed out, feel like I'm stuck in a spin. Surviving the chaos, trying to make it through each day. In a game of survival, gotta find my way. Korona RolePlay, reality on display. Gotta keep pushing forward, no time to delay. Lost in a maze, trying to find my path. Caught in a web of uncertainty and wrath. In a virtual world, but the struggles are real. Gotta stay strong, show what I feel. Surviving the chaos, trying to make it through each day. In a game of survival, gotta find my own way, but the stakes are high. Gotta keep pushing on, I refuse to comply. Facing fears, overcoming doubt. In this game of life, gotta figure it out. Korona RolePlay where the stakes are high. Gotta keep pushing on, I refuse to comply. Surviving the chaos, to make it through each day. In a game of survival, gotta find my own way.
Patrz, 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 tam.
O cię, kurwa, to jest pozytyw, co?
Trzecie miasto odwiedzać.
I zobacz, jakie ma podkolanówki.
No.
Kurwa, biała i czysta, nie?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. A ja mogę być twoim nauczycielem? Ty, kurwa, olała mnie. Ale tu jakaś uczennica chyba, bo kurwa, zobaczcie, tornister.
Jak tu szkoły nie ma.
A może jakiś casting jest do czegoś?
Zerka tylko no. Coś jakby na sumieniu miał.
To mu się sprzedać.
Ja już mam uniki wytrenowane.
<laughs> Brawo.
Ała, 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 chyba we wątrobę dostałem.
Chyba palnik.
Ała, ała.
Oni.
A nie błyska.
Kurwa! Czeczeńcy przyjechali.
Obrobili już.
No zobacz, że to policja.
Na złom blacha poszła.
Ja pierdolę, ty to jest jakaś kurwa biedna żandarmeria.
Prowokacja jakaś.
Dwóch z wózkiem się im przydało.
Jest na bące, jest na bące, jest na bące.
Która ambonka?
Jest u góry.
Na bące, na bące jest.
Dobra, widzę.
Odstrzelony.
Piękny strzał.
Nice.
Tu ma knajpę.
Ruch jest czy nie?
No, po ostatnim coś tam było. O, widzi pan. Pod żółtą kwaczuszką.
Ja pierdolę, jeszcze pisać nie potrafię. Dobra, chuj, przyjdę. Zobaczymy.
<laughs>
Nazywam się Dariusz. O nie.
Panie, żeż pan takie skażenie zrobił, że aż kwiatki uwiędły tu.
Wiesz co? Dobra, raz się żyje. Co, widzowie, zdejmujemy?
O kurwa ty, ale tam oczko poszło. Ty widziałeś jakie ona ma nogi? Kurwa nie do ciebie, ty jesteś piguła.
Za tobą.
To mnie właśnie kurwa martwi, bo ty masz tam ten dildo czy jak to tam.
Ja przy sobie takich rzeczy nie noszę.
Ty zoba jak...
Panie Martinie.
Przecież kurwa. Przecież jej zaraz to z bioder wyskoczy.
No właśnie miałem mówić.
Jakie kurwa piękne. Zoba.
Jak kręci?
Jakie kurwa. Ty. Kręci jakie słoik po górkach. Kurwa mać. Jasna, ciasna pewnie. Ha, kurwa.
A.
Przypomniały mi się czasy kurwa spod sklepu. Tam to też popatrzyłem. Ale tam dużo razy w mordę dostałem, to chujowe wspomnienia.
Pierdzielił.
Podoba mi się pana łuk.
Mój?
Tak, tak.
Też mi się podoba.
Ale ona ma perfumy. Pewnie jakieś szczochy Gucci'ego. Ja może tam po prostu trzeba maskę zamknąć i kluczyk włożyć. I ona tak specjalnie po nas przyszła, żebyśmy się zainteresowali.
No z tego co... Momencik.
O kurwa, to pani tak to spierdoli.
No i właśnie widziałam.
Ale by wypierdolił we mnie.
Minęli mnie w miasteczku na B2. Jadą w stronę bazy.
Pierdolę, bo się znowu w nich wpierdolę.
No właśnie mnie rozjechał. O, poleciał właśnie ktoś.
Ajajaj. Urwał mi koło Driner.
Ładne nogi, kurwa. Idealny materiał. Idealny materiał.
Uważajcie.
Ty dałeś temu medykowi.
A pani nie jest zimno?
Uważajcie, uważajcie może, bo medyk chyba coś pił.
Martin, co ty mu dałeś?
A co kurwa, bo rudy jestem, to na mnie od razu?
Się wyda, że będzie na mnie i co?
Komediant mu coś dał. Kurwa, ten też nie pasuje.
Będzie śmiegać.
Dawaj tam.
Ej, kto mi tu wyjął akumulator?
To sam wziąłeś.
Nie no, ja zamontowałem. Ktoś już podpierdzielić zdążył. Flacho, <laughs> dawaj ten akumulator.
Wysiądę, kurwa, na jebie im.
Musiałeś mieć, kurwa. Widać, że konflikt. Dobra, czekam na
Teraz będzie działać.
O Jezu, ona też ma GPS.
Panie Martinie.
No co tam?
Ja nawet nie wiedziałem, że on taki konfident jest.
W twoich ustach.
A
Ogólnie to ja nie mam pytań, co to się wydarzyło teraz.
Nie wiem, co to za wariactwo było, proszę pana.
Przecież normalnie mogło nie trafić, bo przecież było blisko.
Nie, właśnie.
Nie wiem, proszę pana, to wyglądało, jakby normalnie zanurkowali w ziemi.
Ja pierdolę. Tam będzie brauczek przez cały dzień. O, jeszcze na koniec gazu, tak?
Ale przypierdolił.
strażaka nie ma.
Ła! Kurwa. Dobra, jeszcze to się przyda.
Gdzie pasażer? Gdzie kierowca?
Kurwa, nieważne, fanty są. Lepiej, żeby się nie znaleźli.
Tam się coś... On chyba...
On chyba co?
Kurwa, ty, akurat brakuje mi do swojego.
Właśnie wychodzi! Kierowca, uważajcie!
O kurde.
Ja pierdolę, jaka gruba, ty.
On już chyba był martwy, że tak powiem.
Tak bez przesłuchania od razu?
Zagrzejcie, że tak powiem.
Ty, kurwa, to na pewno było piwo? Zobacz. Kurwa, uspokój się. Przyszedł, kurwa, mężczyzna, a ty odpierdalasz taką manianę. Może portfel ma, kurwa, odsuń się. Odsuń się, mówię, kurwa. Ja pierdolę. Wszędzie musi wszystko O Jezu, jakaś ty ładna. Ty, jakie masz ładne stopy. Kurwa, jak możesz miał takie same, to ja też bym nie całował.
I co zrobimy z tym wrakiem?
Przydałby się strażak, żeby to wszystko, że tak powiem, zlikwidował, no ale... Chyba że... No co, na poboczu jest, no to nie musimy spychać.
Czekaj, zetnę może to drzewo, kurde, żeby mi się nie ten.
Martin już mi raz mówił, że gdzieś tam, gdzieś coś tam, żeby iść, gdzieś ten, a w tym czasie chciał mi czmychnąć.
Ja pierdolę, kurwa, psiarnia się zjeżdża, spierdalam. Kurwa, dałem
Sprzętu kupa z policjanta, to w ogóle to ja nie wiem, o co chodzi.
Jest takie hasło DUPA, kurwa, wiesz.
Ja tam się nie znam, te kalambury to ja nie rozumiem.
No i kurwa, przeszła. Panie komediancie, kurwa, tam spierdolił, widziałem. O kurwa, ty, to nie komedia.
Dobry.
Co się stało?
Dobry?
Tam, ja widziałem, tam spierdolił. Tam buduje bazę. Marcinka P.
A jakiś myśliwy tutaj strzela. Miśka gonię.
Oj, my tu mamy teraz odwiedziny Miśka. <laughs>
Ale wszystko w porządku, tak?
Tak.
No tak, tam trzeba ukarać.
Tak, tak.
Tam buduje taką chałupę, trzeba to sprawdzić. Ale ma chłop przyjebany teraz. <laughs> Marlenka,
Tak.
ładnie pachniesz. Jak taki leśny dzban.
Dzięki.
Ła, kurwa! Ja ci komplementy sprawiam, że pachniesz jak ładne wino.
Dzban.
No, leśny dzban, takie wino w worku, kurwa, za 3,20.
A nalewka dobra.
Sugerujesz, że jestem gruba?
Ja pierdolę, nie no kurwa. Z kobietami to jak z winem. Im starsze, tym głupsze. Nie. Koleżanko moja droga. Nie odejdź, bo kurwa już mnie boli. Czekaj, tę tarczę wezmę. Ty, to niby pielęgniarka chce mi zęby wybić.
To zaraz dentysty będziesz potrzebował.
Takiego leśnego dzbana.
Przeszkadzam.
Nie, no nie przeszkadzasz. O, oła, kurwa, no ja jestem za równouprawnienie, no bo ci oddam. Dawaj te koło.
No, pojechał.
Koczek spierdzieli z tej paki.
<laughs>
A jak?
O, podwiezie flaszkę. Uwaga, uwaga, bo kobiety to różnie są.
Panowie, ona chyba leci na mnie.
Bierz kobietę do ołtarza od razu.
No i widzisz, zabawkę zrobiłeś. <laughs> O kuźwa.
Co teraz mam zrobić?
<laughs> Nie wiem.
A gdzie Przemek?
Zaraz będzie.
Jezu, nie wierzę. O Boże, Jezu, ale się zlękłam.
To Przemek niedźwiedzia udaje.
Jezu. No tak pierdnąłeś, że się wystraszyłam.
Czekaj, ja to kurwa ten, ugaszę.
Będzie się odwróci na chwilę.
No bo kurwa bydlaka nie utrzymam. Zobacz, jakiego mam komara na rękach. Wystrugam coś dla ciebie. Jadę swoim Batmobilem.
Urwanie głowy.
Stracił głowę dla panienki.
No, <laughs> nawet potrzebie nie można no załatwić. Nie, ja przyszedłem się dowiedzieć, jak tam autko się sprawuje.
Dobra, nie pitu, pitu, kuźwa, ja dzisiaj byłem w więzieniu przez ciebie, to teraz leć tam. Dawaj go
Zgłaszają państwo wtargnięcie na
Oczywiście, dożywocie, kara śmierci. Po gębie widać, że to już coś za uszami ma.
Co? Ja nic nie mam za uszami.
Chodzi po krzakach, kuźwa, ludzi stalkuje. Ja go wczoraj na przykład widziałem, jak się onanizowałem, kopałem i był ten, patrzył na mnie przez okno.
To pan żeś wtargnął do mojego jeziorka.
Ja się kąpałem, a on się gilał się. Też ci hamburgierka przyniosę, jak będziesz we więźniu, nie martw się.
Dzięki.
Spoko.
Mógłbyś?
Co? Aha. Halo, halo. Panie strażak.
Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry.
Gdzie pan ma spodnie?
Właśnie kurczę okradli.
Jak to pana okradli?
No nie wiem właśnie, byłem w toalecie i nie wiem, gdzie jest. Przepraszam, proszę mi dać chwilę.
Dobrze.
Na Southwest. Shadow zdjęty. Hehe, baniak.
A ja mam chyba jeszcze twoją amunicję. Trzymaj. Ale gość tam wpierdala.
Kto tam tak mlaszcze?
No właśnie nie wiem.
Ja się zastanawiam.
Co się stało?
Masz odpowiedź.
Halo, wszystko dobrze?
Tak, z kolegą rozmawiałem, a co się stało?
Na pełnej, na pełnej!